Przez wiele setek lat Europa, słowiańszczyzna nie znała ziemniaków. A ziemniak jest tą rośliną, która odmieniła losy świata, zarówno tego starego, jak i nowego. Według legendy ziemniaki do Polski przywiózł król Jan trzeci Sobieski z wiedeńskiej wyprawy. Ziemniaki uratowały przed głodem nie tylko ogromne rzesze mieszkańców wsi, ale i miast. My dzisiaj w Parku Etnograficznym w Tokarni przybliżymy potrawę bardzo prostą, bardzo różnie nazywaną w różnych wsiach, w różnych rodzinach. Prażoki. Potrzebne będą ziemniaki, więc obieramy je. Kiedyś obieranie ziemniaków urosło do rangi sztuki. My po prostu je obieramy, żeby je zjeść w potrawie nazywaną prażokami. Będziemy potrzebować ugotowane ziemniaki i kolejne składniki. Ziemniaki są głównym bohaterem lekcji muzealnej, którą proponujemy tu w Zagrodzie ze Złotnik pod tytułem Od ziemnioka do prażoka. Do naszych słynnych regionalnych prażoków potrzebujemy jeszcze tą panią. Gdy ją obierali, to wszyscy płakali. Cebula. Potrzebna będzie mąka, biały proszek, białe puszyste złoto. Potrzebujemy tłuszcz do smażenia cebuli. Mamy olej i przyprawy. Niezbędna sól. Niezbędna sól, którą posolimy ziemniaki, posolimy potrawę. Fantastyczną przyprawą kuchni polskiej jest majeranek. Pochodzący z Egiptu, idealnie zadomowił się w polskiej kuchni i wiele dań charakterystycznych w naszej gastronomii nie obejdzie się bez majeranku. I oczywiście też bardzo droga, bardzo cenna kiedyś przyprawa, teraz bardzo popularna, czarny pieprz, pieprz mielony. Nasze ziemniaki gotują się na kuchni. Przygotujemy kolejne elementy potrawy. Nasze ziemniaki powoli się ugotowały. Dodaliśmy soli w trakcie gotowania. Zostało nieco wody. Teraz kolejny ważny składnik, który musimy dodać, mąka. Mąka pszenna, bieluśka. Sypiemy na gotujące się ziemniaki. Każda gospodyni znała swoje tylko znane proporcje i narzędzie, pałka. Porzucamy nowoczesny tłuczek, używamy pałki, rozbijamy ziemniaki, mieszamy je bardzo dokładnie z mąką. W międzyczasie tutaj na oleju smaży nam się cebula. Czekamy, aż się zrumieni.
Ubijamy nasze, nasze prażoki. W niektórych domach nazywana jest ta potrawa prażuchą. Właściwie co wieś, co dom, co rodzina, inaczej nazywamy to danie. Ale zobaczcie, jakie, jakie proste składniki. Ziemniaki, mąka, cebula. Odrobina soli, za chwileczkę dodamy majeranek, dodamy pieprz i spróbujemy, czy dobre. Do naszej prażuchy dodaliśmy majeranek. Dodamy jeszcze, niech pachnie, niech smakuje. Dodamy odrobinę mielonego czarnego pieprzu. Super, będzie pikantne, będzie smakowało. Kto powiedział, że taka prosta potrawa ma być bez wyrazu? Mieszamy. Na tyle, na ile pozwoliły nam ziemniaki. Zarumieniła się cebulka przysmażona na oleju. Dodajemy cebulki, sól, pieprz, majeranek. I co jest ważne jeszcze w tej potrawie? Serce, uczucie. Nic nie będzie smakowało, jeśli nie dodamy do tego odrobinę miłości, odrobinę czułości, oddania. Kochani Państwo, smacznego! Muzeum Wsi Kieleckiej pozdrawiam.